Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie temat o panelach winylowych w jodełkę. Takiego filmu na moim kanale nie było, dlatego postanowiłem, że może warto by było coś takiego dla Was nagrać. Jak widzicie, już kilka rzędów czy kilkanaście mam położonych. Chciałem to zrobić od początku, ale po prostu zapomniałem zabrać kamery z domu i po prostu nagrywam już Wam od tego etapu, jaki teraz widzicie. Kolejna sprawa, nie jest to jedyne pomieszczenie w tym mieszkaniu, gdzie panele w jodełkę będą ułożone, czyli tutaj mamy salon z kuchnią akurat, będzie jeszcze przedpokój oraz sypialnia. Myślę, że może jeszcze z jeden lub dwa filmy, jeżeli chodzi o te panele, rozmierzenie, rozłożenie w całym mieszkaniu. Nagram taki materiał, zobaczę po prostu, jak to będzie z czasem. Najważniejsza sprawa, oczywiście dobrze zacząć, bo jeśli źle zaczniecie i utniecie sobie z kąta, to cała podłoga Wam pójdzie w prawo albo w lewo. Za chwilę Wam powiem, na co zwrócić uwagę. Oczywiście będę w międzyczasie wrzucał też timelapsy i będę Wam podpowiadał, jak do tego tematu podejść. Jest dużo poradników na YouTube, jeżeli chodzi o panele winylowe i docinanie. Jeżeli chodzi o pierwsze docinanie, musicie na pewno się do tego przyłożyć. Jedna z najważniejszych rzeczy, producent Wam podaje, to chyba każdy, zależy pewnie od wymiarów tych paneli. Musicie ułożyć sobie cztery pierwsze rzędy i dopiero robicie równe cięcie i docinacie to po prostu do okna balkonowego, czy też do ściany, zależy z której strony sobie zaczynacie układać panel w danym pomieszczeniu, tak? Jeżeli chodzi o samo docinanie, to wiadomo, że najszybszy sposób jest to piła wgłębna. Po prostu wkładacie sobie panele, czy jakieś tam kartony i tak dalej, żeby te panele były trochę ponad powierzchnią podłogi, posadzki i robicie cięcie, a w tych miejscach, gdzie Wam po prostu piła nie dojdzie, to multitoolem sobie docinanie. Ja po prostu znalazłem inny sposób. Piły wgłębnej nie posiadam, zastanawiałem się, czy po prostu jej nie wypożyczyć, ale stwierdziłem, że na takich narzędziach jakoś często nie pracuję, dlatego stwierdziłem, że można zrobić to inaczej i może będzie to też podpowiedź dla Was, z tego względu, że nie każdy, jeżeli na przykład robicie panele u siebie, to nie chcecie kupować po prostu narzędzi za 1000 czy 1500 zł, a później już nie będziecie po prostu ich używać. Można do tego celu użyć szlifierki kątowej oraz tarczy do cięcia. Na poprzednich filmach chyba o tym wspominałem lub ciąłem, jeżeli chodzi o układanie paneli zwykłych w tamtych czasach. Cięcie paneli tarczą do drewna, do różnych tworzyw sztucznych. Dlatego ta tarcza jest uniwersalna. Ja to cięcie zrobiłem sobie po prostu tą tarczą. To znaczy podłożyłem sobie panele, odrysowałem linię i zrobiłem jedno cięcie, później drugie zrobiłem przełamanie i wszystko elegancko, tak jak widzicie, się zgrywa. Jeżeli chodzi o samo cięcie tą tarczą, to w późniejszym materiale, jak i w tym, to w następnym, to Wam po prostu pokażę, jak to będzie wyglądało, żeby zminimalizować te koszty do zera, jeżeli chodzi o narzędzia, a tym bardziej, że tak jak mówię, jeżeli robicie dla siebie, no to wiadomo, że nie chcecie tych pieniędzy wydawać na niepotrzebne narzędzia, które będą Wam po prostu leżały, no chyba że macie możliwość od kogoś z jakiejś wypożyczalni narzędzi te narzędzia wypożyczyć i później to zwrócić. Kolejny temat, na co zwrócić uwagę, to warto rozłożyć sobie panele na prawe i lewe, bo to są oczywiście dwie wersje. Jeżeli chodzi o docinanie, Na pewno Wam to przyspieszy pracę, jeżeli po prostu dotniecie sobie więcej elementów za jednym cięciem, ale wiadomo, to musicie mieć idealne, znaczy idealne. Ściany muszą być mniej więcej w kącie, bo jeżeli Wam gdzieś z prawej lub z lewej strony ściana będzie uciekała, to te docinki będziecie musieli każdy mierzyć z osobna i po prostu odrysowywać, mierzyć, przycinać i układać. Wiadomo, że szybciej idzie, jeżeli po prostu z bomby, że tak powiem, utniecie sobie 10 czy 20 kawałków i znacznie Wam to też pracę ułatwi i przyspieszy, tak? Ja tak samo te cięcia boczne robię sobie kątówką i tarczą do tych tworzyw sztucznych, czy do drewna, ona jest taka uniwersalna. Tarcza jest z Boscha, jak dobrze pamiętam, koszt około 60 zł. Jeżeli chodzi o szlifierkę kątową, to wiadomo, że praktycznie każdy taką szlifierkę w domu posiada, więc na pewno mówię, tak można zejść z kosztów i praca też dosyć szybko idzie. Tak jak wspominałem na początku, najważniejsze pierwsze cięcie, bo jeżeli to wykonacie źle, pójdzie wam gdzieś z kąta, to cała podłoga będzie po prostu uciekała w lewo czy też w prawo i będzie lipa, że tak powiem, będziecie musieli wszystko rozbierać, a nie wiem, czy to panel po prostu, jeżeli część zamontujecie, będziecie mogli je drugi raz zamontować, z tego względu, że pióra można łatwo uszkodzić, no to też trzeba zwrócić uwagę. Kolejny temat przy układaniu. Oczywiście młotek gumowy, żeby dobijać sobie, można sobie używać, jeżeli chodzi o boczne dobijanie, dobijaka lub po prostu dociąć kawałek paneli, jakiś odpad wam, który Wam zostaje podczas pracy i po prostu sobie dobijać. Oczywiście te wszystkie etapy pracy postaram się na filmie pokazać tak, że tak powiem, tą moją wiedzę postaram się Wam przekazać, żebyście po prostu mogli taką podłogę, jeżeli chodzi o panele winylowe, jodełkę, położyć sobie w własnym zakresie. Tak jak jeżeli patrzycie na tą ścianę tutaj po prawej stronie, widzicie surowy tynk gipsowy, już na niejednym filmie powtarzałem. Tutaj będą panele ścieny, dlatego tutaj nic nie było robione, było tylko stara powłoka zdrapana, zagruntowana. Także myślę, że na chwilę obecną nie będę przedłużał i zapraszam do dalszego oglądania.
Na chwilę obecną tak to wygląda, tak jak widzicie w timelapsach trochę z metrami sobie poleciałem. Musiałem, że tak powiem, zrobić małe przemeblowanie z tego względu, że te wszystkie rzeczy, które były, które są tutaj, były wcześniej w strefie kuchennej, a nie mam możliwości przeniesienia tego wszystkiego do innego pomieszczenia, na przykład do sypialni, z tego względu, że tam jest już łóżko, będę musiał i takie przesunąć do paneli i tak dalej. Jeszcze czeka mnie tutaj później listwowanie, z panelami sobie już wychodzę powoli do przedpokoju. Wtedy polecę aż do drzwi do wejściowych do mieszkania i przesunę się do sypialni. Postaram się też jeszcze jeden, chociaż jeden lub dwa odcinki, tak jak wcześniej wspominałem, zrobić o tych panelach, o rozmierzeniu, rozstawieniu, na co zwrócić uwagę i tak dalej. Wiadomo, że lepiej się jest prościej, jeżeli macie tylko jedno pomieszczenie w tych panelach, a jeżeli są 3 czy 4 i wszystko musi Wam się zgrywać w jedną całość, to jednak trzeba trochę porozmierzać i rozplanować to, żeby to miało ręce i nogi, żeby jakieś tam dziwne docinki na 2 cm Wam przy ścianie nie wychodziły. Tak jak widzicie, to jest pomieszczenie szersze, tutaj się kuchnia jest wężej, dlatego tak to zrobiłem, żeby to jakoś przyzwoicie wyglądało. Wiadomo, że część to i tak meble zakryją. Tutaj będą meble i na wprost, tam gdzie stoi odkurzacz i dojście wody ciepłej, zimnej oraz kanalizacja, tak samo będą meble, także część będzie zasłonięta. Starałem się robić tak po prostu, że te większe części tych paneli, że tak powiem, wyszły w tych miejscach, gdzie będą najbardziej osłonięte. Wiadomo, że tak samo jak z płytkami jest, tak jak rozplanowujecie, to zawsze się robi te docięcia, żeby wychodziły w najmniej widocznych miejscach. Za chwilę Wam postawię kamerę i zrobię Wam taki w normalnym tempie, pokażę, jak ja te panele montuję, bo wiadomo, że na timelapsach człowiek nie jest wszystkiego w stanie wychwycić. Za chwilę przychodzę też na balkon, żeby zrobić sobie kilka docięć, bo wiadomo, nie docinam każdej docinki czy też paneli osobno, po prostu łapię wymiar 4, 5 czy nawet 10 kawałków, docinam za jednym zamachem, na pewno to idzie szybciej, tak jak mówię, ale na pewno musicie zwrócić uwagę, jeżeli wam gdzieś ściany uciekają, to musicie częściej mierzyć, przepraszam, bo jeżeli dotniecie sobie 10 kawałków, później się okaże, że będziecie musieli każdy ścinać, albo będzie za krótki, będziecie musieli marnować następne panele, na pewno też na to trzeba zwrócić uwagę. Z tych odpadów, które tam leżą na kupce, widzicie, część mi się uda wykorzystać z tej strony, wszystko pójdzie, także zawsze to trochę mniej odpadów, ewentualnie jak jakieś dwie paczki czy trzy tych paneli zostaną, to można je zwrócić. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, jakie to są panele, to jest to Dąb Malaga, zamawiane były i odbierane przeze mnie też w Obi.
Koszt, jak dobrze, tak, koszt tych paneli to jest 149 zł za metr kwadratowy. Wiadomo, że trzeba doliczyć jeszcze podkład. Podkład wziąłem ze średniej półki, czyli około 20 chyba 2 zł za metr kwadratowy wychodzi. Jest tylko to podkład w rolce, w rolce jest 6 metrów kwadratowych, także to było wszystko wliczone. Wiadomo, że tego podkładu starczy na tyle metrów, ile jest mieszkania, ale jeżeli chodzi o te panele, to jednak trochę odpadu jest, no to trzeba wziąć poprawkę. No niestety, na pewno dużo więcej odpadów jest, jeżeli chodzi o jodełkę niż przy standardowych zwykłych panelach. No i czasowo jest to 3-4-krotnie dłuższe układanie niż zwykłe panele, bo jak już macie zwykłe panele, jedziecie sobie od okna czy tam w poprzek pomieszczenia, raz, raz, dwa i macie pomieszczenie powiedzmy 3-4 godziny zrobione, a tutaj no wiadomo, że trwa to znacznie dłużej. A kolejna sprawa wymiar, bo te panele winylowe, które układam teraz w jodełkę, są dużo mniejsze niż od standardowych paneli, dlatego też im mniejsze panele, tym więcej docinania, więcej układania i tak dalej, tym czasowo to się przedłuża, a tym bardziej, że jeżeli mam tutaj trochę gratów do przestawiania, to wiadomo, że zawsze gdzieś godzinka w ciągu dnia odpadnie, bo to trzeba przestawić tu, to trzeba przestawić tam, dociąć, przyciąć i tak dalej. Dobra, nie będę teraz zanudzał, także zapraszam do dalszego oglądania.
Jeszcze jedna taka z ważniejszych rzeczy, chyba o tym nie wspomniałem podczas filmu. Jeżeli macie rozplanowane cięcie, jeżeli chodzi o, w tym wypadku jak zaczynamy od okna, wyznaczcie sobie środek pomieszczenia, czy to jest kuchnia, pokój czy pokój, to jest nieistotne. Środek pomieszczenia i tym się sugerujcie przy układaniu paneli. Z tego względu, jeżeli tego nie zrobicie, a ściany będą Wam gdzieś schodziły na boki i ściana będzie Wam ściągała na prawo czy lewo, to panele Wam uciekną i nie będziecie mieli po prostu linii prostej. Dlatego ja to wcześniej miałem zrobione, tylko zapomniałem o tym wspomnieć. Miałem po prostu na większości pomieszczenia markerem odrysowaną linię na środku pomieszczenia i tym się kierowałem. Tak jak jeżeli widziałem, że coś mi tam ucieka, no to tam pół centymetra do centymetra musiałem po prostu gdzieś to skorygować prawo, lewo, także tragedii nie ma, nie jest to w ogóle widoczne, bo to jest nowe budownictwo, tak? Ale jeżeli macie jakieś starsze bloki, czy na przykład bloki z wielkiej płyty i tak dalej, no to na pewno trzeba też zwrócić na to uwagę z tego względu, że po prostu ucieknie, a później już będziecie mieli problem, bo jeżeli rozbierzecie panele, będziecie układać je na nowo te same, to na pewno będą te pióra połamane i nic raczej z tego nie będzie, tylko stracicie materiał, no i na pewno też nerwy. A więc tak, panele w całości, czyli w salonie, w kuchni oraz w przejściu na przedpokój położone, łącznie z wszystkimi docinkami. Tak jak wspominałem wcześniej, trochę gratów tutaj mam, ale już nie mam w tym mieszkaniu gdzie tego przestawić, dlatego muszę to przestawiać z kąta w kąt, bo w sypialni i w przedpokoju to w ogóle mam materiału i łóżka stoją i inne rzeczy. Sami ocencie w komentarzach, czy Wam się podoba, czy nie. Wiadomo, że kolor, jakie panele i tak dalej, to wybiera czy klient, czy inwestor. Ja jestem tylko od roboty. Ogólnie efekt, jeżeli podłoga jest położona w całości, wygląda spoko. Wiadomo, że później tutaj jeszcze przyjdą listwy, ale myślę, że o tym będzie zrobiony osobny materiał. Myślę, że na chwilę obecną będę powoli kończył. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to standardowo piszcie w komentarzach. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia.